Jest piątek, więc standardowo bierzemy się za psie spa. Nie ma Maisie, bo pojechała z Olgą na Mistrzostwa Juniorów. Właśnie w ten weekend będą startować. Więc zaczniemy sobie od Sassy, a później będą borderki. Sassy już wie, co się szykuje. Żaden z moich psów nie lubi czesania, więc e, muszę je przekupywać. I to jest jedyny sposób, żeby chciały ze mną współpracować. Proszę. A dzisiaj e, przekupujemy na treserki z wołowiny. Wszyscy przyszli na treserki. No cześć! E, z, które dostaliśmy z NobleDog. Mała zachęta na to, co się będzie działo i bierzemy się za Sassy. Proszę, dobrze. Na początek będę używać takiej klasycznej szczotki do rozczesywania. Ona jest z firmy Maxipin, tak się właśnie prezentuje. I nią sobie z grubsza <laughs> rozczeszę Sassy. Później jak będę ją wyczesywać, tak żeby ją nic nie ciągło. <laughs> Dobrze, super. Mhm. Froncik. Super, chodź tu. Tak, brawo, super. Super. I ogonek. Super. I brzuszek. Nie uciekaj. I brzuszek. Super. Brawo, Sassy. Super. Bardzo jesteś dzielna, super. Ale wy dopiero później, ok? Jak będzie wasza kolej. Po pierwszym rozczesaniu biorę sobie trymer hakowy i nim będę usuwać e, podszerstek. <laughs> Zapraszam. E, Sassy w sumie jest po takiej wymianie włosa ze szczenięcego, więc ona jakoś bardzo dużo tego podszerstka nie ma, ale tak czy inaczej usuniemy sobie to, co jest do usunięcia. Więc czeszemy. Brawo! Super! Chodź, Sassy. Super. Mm, ale dobra. Zapomniałam jeszcze wspomnieć, ten trymer jest z firmy Mars. Niestety nie wiem, jaki jest rozstaw tych ostrzy, bo już się chyba starło z tej drewnianej rączki. Teraz będziemy robić łapki. E, potrzebna jest do tego pudlówka i ja akurat robię je na szybko maszynką. Ta maszynka jest, e, ona się chyba nazywa wykończeniowa, jest z firmy Andis, jest bezprzewodowa, bardzo fajna. Chodź, Sassy, super. No. Proszę. Oszukaj.
Stój. Siad. Dobrze, dobrze. Tak więc wyczesuję sobie ten włos do góry i po prostu przerastający nadmiar obcinam. Super. I przy okazji od razu też będę obcinać pazurki i to są najlepsze obcinaczki, jakie do tej pory miałam. Są z firmy Doggyman i mam je już no kilka lat i cały czas są tak samo ostre. Nigdy ich nie ostrzyłam, więc naprawdę są super. W ogóle powiem Wam, że ja już mam naście lat psy i cały czas tak samo nienawidzę obcinać im pazurów. Po prostu cały czas mam wrażenie, że obetnę je za krótko. Poczekaj. U Szetlandów mam zawsze problem z tym piątym, bo on jest tutaj w sierści i ciężko się do niego dobrać. Super, brawo! Super, muszę Cię trzymać, żebyś nie zwinęła się stąd. Trzymaj, super. Bardzo ładnie, super. I lecimy drugą. Łapy Ci nie utnę. Super. Brawo. Super. Pięknie. Brawo, super. Proszę. Super. Dobra? Lecimy tylne łapki. Ta sama zasada, tylko ja lubię sobie jeszcze wziąć nożyczki i ściąć ten tyl, tylny włos, tylny, ten włos rosnący na tylnych łapach. Bierzemy sobie łapkę i robimy ciach. Też dzięki temu yy, później psy nie przynoszą mi tyle mm, błota do domu. To tylko nożyczki. Dobrze, super. Jeszcze zawsze jak macie psa z dłuższą sierścią, to zwróćcie uwagę na ten włos, który jest tutaj między palcami, bo też jego nadmiar trzeba, yy, trzeba wyciąć. Dobra. Sobie łapeczkę. Super. Brawo. Super. Jeszcze jedna. Pokaż z drugiej strony. Super. Super.
Super. Mhm. Poczekaj. No chcesz usiąść? Okej. Brawo. Super. Super. Powinnam była zrobić koka. Brawo, i jeszcze pazurki. Super. I druga? Czy ja w drugiej obcięłam, czy nie? Pokaż. Nie obcięłam, tak właśnie mi się wydawało. Super, brawo. Super. Dobra, czyścimy jeszcze oczka. Ja używam takich nakładek na palce. One są z firmy Koa. Koa. Ja generalnie zamawiam je w Zooplusie i są spoko. Mamy taką nakładkę, nakładamy na palec i możemy sobie nią czyścić yy, oko i ucho. Super! Muszę oczywiście czyszczę tylko z zewnątrz, nie wkładam gdzieś tam głębiej tych palców, typowo już do kanału. Subcio. Brawo! Jesteś gotowa? Pokaż jeszcze ząbki. Super. Zakropimy jeszcze kamień. Ja używam do tego kropelek, one się nazywają Fortan i sprawdzają mi się spoko, chociaż na przykład u Hai walczę z taką płytką bakteryjną, z takim osadem, który nie do końca jest kamieniem i on niczym nie chce zejść, ani pastą do zębów. Poczekaj. Super. No dobrze. Ani pastą do zębów, ani Fortanem. Brawo. Jej, super, nie wycieraj, bo to tłuste. Proszę. Tak, zostań. U borderów sobie zaczynam od, e, zostań od pazurków, bo nie muszę przecinać sierści na łapach, więc robię sobie pazurki i później mam już z głowy. Zostań.
Zostań. Zostań. Okej, super, brawo. Super. Jak już mam pod ręką, to polecimy sobie od razu oczy. Tak samo nakładką, tak? Super. Super, brawo. Uszy. Super, brawo. I ząbki. Tak, tak. Obi, siad. Nasa, Nasa, chodź. Nasa, no chodź. Chodź, Aska, chodź. Chodź, chodź. Nasa. Nasa, siad. Tak, dobrze, zostań. Super. Ja wiem, niedobre, co? Super. Zostań. Tym trymerem wyczesuję sobie mm, ten włos u bordera, który jest trochę dłuższy. On go wtedy e, fajnie zbiera, a resztę, którą zostawię, mm, tą, którą nie jest w stanie złapać, bo jest za krótka, zaraz sobie wyczeszemy zgrzebłem. Teraz bierzemy zgrzebło, to jest zgrzebło firmy Oster, yy, ale ja też mam gdzieś zgrzebło firmy Kong i one w sumie podobnie działają. Wycofasz się ładnie? O, zostań. Super, Nasa. Brawo. Nasa. Obieg pod, pod. Siad. Nasa, siad. Zostań. Super, koniec. Ciastko? Chodź. Siad. Super, proszę.
Roll. Zostań. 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 Chcę się kłaść.